Ulala, Bri! Ta twoja ważka jest magnifique!
Poczekaj, a na Dębowej na pewno jest miejsce dla dwóch superbohaterek?
O, <laughs> jasne, że jest miejsce. Jest potrzeba, żądanie i prośba o połączenie naszych sił. My dwie będziemy dziarskie dy. Dy to po francusku dwa. Liścik ktoś zostawił nam i prędko chce pomocy. Uwolnić trzeba Marabel, użyjmy supermocy.
Mocy,
Mocy, super aura i super ważka Bri. Ocalą świat, pomogą ci. Więc nie bój nic, lecimy już, potwory są bez szans. Przygotuj się
na duet nasz.
Pomocy! Choć nieraz pokonałam zło, dziś sama nie dam rady.
To dobrze, że masz obok mnie, nie braknie nam odwagi.
Odwagi, odwagi! Super aura i super ważka Bri. Ocalą świat, pomogą ci. Zobaczysz, jak ucieka mrok, czy widzisz już ten blask?
Przygotuj się na duet nasz. Przed wami Nancy oraz Bri, walczymy zawsze razem i wszystkim pokażemy dziś, że lepiej działać w parze.
Super aura i super ważka Bri ocalą świat, pomogą ci. Lecimy więc, dy mademoiselle,
Tak szybko jak się da.
Przygotuj się na duet nasz.
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają twoje ulubione seriale.